Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Snapcraft. Moi drodzy, będziemy kontynuować to, co zaczęliśmy w odcinku poprzednim. Stawcie dużo łapek w górę. Teraz zaczynamy! Beacony, moi drodzy. Tak jest, dzisiaj zrobimy to, co już chciałem od dawna zrobić, w sumie taki recykling pomysłu ze Snapcrafta cztery, czyli beacony dookoła bazy. Poprzednio oczywiście były to beacony wokół kopuły, które z promieni tworzyły fajny kształt koła, dodatkowo jak się patrzyło w górę, a tutaj będziemy mieli, mam nadzieję, fajny kształt tej, no, czterolistnej koniczynki, czyli taka dziura, która tutaj powstała, właśnie ma taki kształt i no chciałbym, żeby to fajnie wyglądało, jednak w przeciwieństwie do kopuły, moi drodzy, tutaj będę miał mechanizm do włączania i wyłączania tych promieni. Jeszcze nie dzisiaj, ale wkrótce się tym zajmiemy. Na jakiej zasadzie? Prostej. Prawdopodobnie gdzieś tutaj będzie poprowadzony dookoła bazy taki mechanizm na dźwignię i będą w tej piramidce, tutaj konkretnie są bloki złota, bo tych aktualnie mam bardzo, bardzo dużo. Te, te, te bloki będą tak jakby pistony zabierane i oddawane ewentualnie. Jak będę chciał włączyć, no to blok sobie ucieknie, jeżeli będę chciał, żeby beacon ruszył, działał, czy tam świecił, nazywajmy tak jak chcemy, no to oczywiście w drugą stronę pójdzie piston, no i ten blok odda. Przez to to wszystko będzie fajnie,
Moi drodzy, działało. Ostatnio, w sumie to ostatnio w środę, kiedy oczekiwaliśmy sobie najnowszego snapshota, zrobiłem tutaj jedną ćwiartkę już z beaconów i wygląda to no dosyć już interesująco, chociaż nie powiem, czuć te spadki F P S, ale w dzisiejszym odcinku z pewnością zobaczymy, jak ta baza będzie wyglądała, kiedy będzie dookoła obtoczona tymi promieniami beacona. Zdaję sobie sprawę, że pewnie uważacie, że powinien być jeszcze jeden y, promień tutaj gdzieś na środku, jednak na razie z tego rezygnuję, ponieważ jak pewnie się domyślacie, na tych ścianach będą różne wejścia. Nie wiem, jak to by wyglądało, kiedy przez środek by tutaj przechodził promień. Pewnie tak średnio troszeczkę, dlatego też na razie, słowo klucz, na razie sobie to odpuszczam, ale możliwe, że coś tutaj jednak mimo wszystko w dalszej perspektywie czasowej, że tak powiem, coś się mimo wszystko tutaj oczywiście pojawi. E, już tutaj sobie nawet przygotowałem, moi drodzy, dziury, w których będą beacony. Pozostało na dobrą sprawę mi te wszystkie dziury e, ogarnąć w postaci bloków złota, czyli tutaj będę musiał pozabierać to, wykopać trzy na trzy, wyłożyć to blokami złota, potem popostawiamy sobie beacony i zobaczymy, jak będzie ta baza powoli e, zaczynała być obtoczona beaconami. No tak, recykling, recykling. Nie jestem wielkim fanem robienia recyklingu swoich pomysłów, ale mimo wszystko tutaj wierzę, że naprawdę fajnie będzie to wyglądało, chociaż na kolejny Snapcraft postaram się już tego więcej nie robić. Również e, będę chciał w tych promieniach zrobić jakiś fajny wzór. Od razu mówię, że na pewno nie będę robił tutaj wszystkich kolorów beacona, jakie są, bo takie duże, duże ilości kolorów, no moim zdaniem okropnie by to wyglądało. Wolałbym jakieś stonowane kolory w niewielkiej ilości, max trzy, może chociaż raczej nawet i dwukolorowe te beacony bym chciał, być, e, chciał mieć, żeby one tutaj jakiś, mam nadzieję, ładny wzorek w tych promieniach stworzyły. Jeżeli pamiętacie, na Snapcrafcie cztery również miałem taki wzorek i to były takie śmieszne łuki z limonkowego szkła, może szkła to nie bardziej szyb, z limonkowych szyb taki łuk śmieszny szedł i to były takie cztery łuki oczywiście, które wokół kopuły sobie szły i wyglądało to moim zdaniem naprawdę nieźle. A co tutaj wymyślę i w jakiej kolorystyce, no to o tym pomyślimy sobie wkrótce. Wiem, że pewnie większość z was by tutaj zaproponowała, żeby zrobić tu czerwone promienie jako, wiecie, takie lasery, które chronią naszą bazę. Ale nie, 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 raczej czarne, czerwone, takie to nie bardzo. Może coś fioletowego zrobię, hmm, tak by nawiązywał do geody ametystowej. Pomyślimy, zobaczymy, kiedy już baza będzie dalej rozwijana oczywiście i będę mógł jakby coś tutaj dobrze dopasować kolorystycznie. A propos rozwijania bazy, zaczęła powstawać tutaj, moi drodzy, jak pewnie zauważyliście, druga wieżyczka. W pierwszej zmienił się troszeczkę e,
Zmieniła się właściwie ta, nie podstawa, tylko to trzymadełko takie boczne, które wyglądało średnio, teraz wygląda moim zdaniem troszeczkę mimo wszystko lepiej, chociaż no wieżyczka jest mała, ten dach podejrzewam, że jednak jeszcze odrobinkę się zmieni. Natomiast druga wieża, która tutaj powstaje, będzie zdecydowanie większa. Nie jest ona jeszcze oczywiście w pełni skończona, to jest dopiero podstawa. Jak popatrzycie na kursor, no to ten poziom, gdzie tutaj mamy, no to mniej więcej odpowiada temu poziomowi w tej wieży, więc prawdopodobnie ona będzie gdzieś na taką wysokość jeszcze zbudowana, no i tutaj oczywiście powstanie daszek. Bardzo się starałem, żeby ta dolna część wieży, tej drugiej, była naprawdę pełna detali i uwierzcie mi, że chyba mi się to udało. Popatrzcie sobie, jak dużo tutaj jest różnych bloków, różnych detali, różnych guzików, różnych schodków, yy, murków, płotków, trapdorów, no wszystkiego niemalże, co mogłoby tutaj pasować i myślę, że naprawdę bardzo ciekawy wzorek tutaj ogólnie to nadaje. Na przykład zobaczcie, dolna część yy, od początku miała przypominać mi coś takiego w klimacie chińskim, nie wiem, czy on tam się takie, takim jakby lampionem, coś tak jakby przyczepione do dołu. Zobaczcie, mamy właśnie przy dole yy, w tych filarach z niebieskiego drewna oczywiście pośrodku shroomlight, otoczony trapdorami i ogólnie mam wrażenie, że naprawdę to się bardzo przyjemnie prezentuje. Chociaż już naprawdę chciałbym zobaczyć tę wieżę, jak ona będzie się prezentowała w pełnej okazałości i myślę, że dzisiaj również to zobaczymy, ale już nie na odcinku, a na live, na którego bardzo serdecznie chciałbym was zaprosić. Dzisiaj około godziny, myślę, dwunastej sobie odpalimy, no i troszeczkę tutaj sobie dalej, no może trzynastej, coś takiego, dwunasta, trzynasta odpalimy live'a, może nawet wcześniej, ale w tych godzinach na pewno będzie trwał i sobie tę wieżę też z pewnością dokończymy. No i postaram się też zrobić w naszej wieżyczce jakieś tutaj dojście schodkowe. Coś się na pewno wymyśli, moi drodzy. Dobra, i tak to mniej więcej zaczyna wyglądać. Niewiele się ogólnie zmieniło nasze, na naszej wyspie od... O, podróżnik! Ty, ale ja, ja może te drip leaves sprzedaję, co? Nie, niestety nie. A troszeczkę mi ich brakuje, cały czas mam tylko dwadzieścia sztuk. Tu chyba nawet nie mam żadnej, żadnej nawet pojedynczej sztuki. Wszystko mam w moich tych, w moich magazynach, moi drodzy. No, dobrą miałem myśl z tym, żeby jednak zrobić tę farmę podróżników, ponieważ byłem przekonany, że zbyt szybko nie dostaniemy snapshota, gdzie będziemy mogli to zdobywać naturalnie. I okazuje się, że jednak miałem rację. Musimy cierpliwie czekać, bo trzech tygodni Mojang kombinuje z nowym generatorem jaskiń. Moi drodzy, pamiętacie, że w poprzednim odcinku zrobiłem sobie farmę witherów i powiem wam szczerze, bardzo dużo tych witherów już pokonałem. Niestety nie ma czegoś takiego jak w statystykach jak odpalone withery. Tym bardziej, no są zabite withery, ale tamta farma nie powoduje, że ja je zabijam, tylko one po prostu sobie giną. Dlatego jeżeli chodzi o withery w statystykach mam tylko trzydzieści sześć, mimo że zabiłem już ich chyba kilkaset. To są ogólnie czaszki, które mi zostały, reszta już jest albo w farmie, albo pokonana. Ogólnie zdobyłem niecałe dziewięć staków, nie no dobra, reszta jest w farmie. E, po, po prostu jeden shulker box mniej więcej opróżniłem, to nawet niecały czaszek. I w rezultacie dostałem ogólnie dziewięć, e, prawie dziewięć staków gwiazd, no i przerobiłem sobie te gwiazdy w większości na beacony, prawie że wszystkie, nie, czekajcie, w większości tak. Chyba mam jeszcze te jakieś gwiazdy w tym, e, no właśnie, w skrzynce. A tyle ile miałem szkła i obsydianu chyba przy sobie, no to właśnie z tego wszystkiego zrobiłem te beacony i aktualnie mam, jak widzicie, no prawie sześć staków. Jak teraz patrzę, że ja nie mam mojego teksturpaka, ani elytra, ani totem nie jest mniejszy. No właśnie, a po totemie zazwyczaj to zauważam. No dobra, dzisiejszy odcinek wyjątkowo będzie bez teksturpaka. Niech będą takie naturalne te beacony. Muszę się kimnąć, bo się trochę ciemno robi. W ogóle w tych skrzynkach mam oczywiście... Co jest tym kurczakiem? Się wstydzi chyba. E, w tych moich skrzynkach i shulker boxach mam wszystkie materiały, które będą potrzebne do dzisiejszego budowania tej bocznej, mam nadzieję, przepięknej wieży. No i dobra, plan jest prosty, moi drodzy, czyli tam, gdzie mam te dziury, będę musiał je ogarnąć przy pomocy bloków złota, potem tam odpalić beacony i mam nadzieję, że naprawdę fajnie to wszystko będzie się prezentowało. No gorzej jak nie, ale jestem raczej pozytywnej myśli. W ogóle będę musiał sobie, moi drodzy, z tej strony zrobić też jakieś wejście do magazynu, bo czasem jak wychodzę sobie z portalu z Netheru, od razu chcę do magazynu, to muszę iść albo naokoło, albo przez wieżę, niespecjalnie mnie to jara, szczerze mówiąc. Zrobię sobie takie samo wyjście jak tutaj, tylko że właśnie z drugiej strony, czyli schodki będą prawdopodobnie szły w tym kierunku i wierzę, że to naprawdę bardzo dobrze będzie się prezentowało. No, gorzej jak nie, no, no właśnie. Gorzej jak nie. Dobra, mam tutaj sporo bloków złota, chociaż prawdopodobnie jeden shulker box by mi wystarczył, ale niech dla pewności będą dwa. No i dobra, jeszcze jedną rzecz chciałbym sprawdzić. Ile tutaj ogólnie w tej bazie będzie beaconów, bo one wszystkie będą regularnie rozstawiane. Mamy tutaj osiem części, że tak powiem, bo to jest pierwsza część, to jest druga, no i jeszcze trzy kolejne ćwiartki, więc można sobie w ten sposób policzyć. Ile mam na jednej ósmej właśnie tych beaconów? To jest tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, to tutaj kolejne siedem, to mamy piętnaście, czyli trzydzieści beaconów, moi drodzy, na jedną ćwiartkę.
Wow, sto dwadzieścia beaconów w całej bazie. Będzie lagowało. Oj, strasznie będzie lagowało. No ale cóż, jak zrobię sobie ten mechanizm do włączania i wyłączania, pewnie będzie to troszeczkę wszystko lepiej działało. W ogóle szkielet się tu pojawił, creeper nawet. A, a propos, a propos szkieleta i creepera. Ostatnio na live sobie, moi drodzy, próbowałem zdobyć jedną z ostatnich, o ile nie ostatnią płytę, której nie mam, nie mogłem jej zdobyć, czyli tę popękaną, ale udało mi się zdobyć, to jest właśnie ta, T czterysta osiemnaście Music Disc numer jedenaście, fajnie się w ogóle tak zrymowało. E, i no przypadkiem sobie zdobyłem, bo jak skończyłem grać na tym świecie, kiedy wyszedł snapshot, to akurat e, były tam w okolicy creepery, była noc, padał deszcz, no jakimś cudem jeszcze zabiłem sobie, <laughs> znaczy jakimś cudem, postanowiłem sobie jeszcze spróbować kilka tych e, płyt zdobyć, bo tam było sporo creeperów, sporo szkieletów i za trzecim razem faktycznie wyleciała mi jedna popękana płyta. Troszkę szkoda, że nie zrobię tego ani na odcinku, ani na e, live, ale ogólnie chciałem was poinformować, że chyba oficjalnie wszystkie płyty, jakie są w Minecraft, oficjalnie przeze mnie zostały zdobyte. Dobra, to ja się zabieram tutaj do roboty, popodmieniam sobie te dziury, no właściwie powypełniam sobie te dziury. Złotem, czyli to jest taka prosta akcja, tu szybko sobie wpadam, wywalam te trzy na trzy, wypełniam blokami złota, no kurde, muszę właśnie uważać na tego typu wpadki, no i jedna z wielu, wielu dziur jest zrobiona. No mam nadzieję, że w około dziesięć minut uda mi się to wszystko tutaj odpowiednio, kurde, porządnie zrobić. Trzymajcie za mnie, moi drodzy. Kciuki. Pyk, pyk, pyk. No i dobra, prawie że wszystko, całe to złoto zaniosłem do ekwipunku, czyli opróżniłem, no, znaczną część jednego shulker boxa tylko. No w sumie tyle weszło do ekwipunku, to wychodzi na to, że co do sztuki mi to wystarczyło, bo zostały mi tylko dwa bloki, po prostu cudownie, farcik. Po prostu farcik, no i fajnie. Skoro tak, to sobie tutaj to odkładamy, no i chyba faktycznie już wszędzie dookoła te bloki złota są tutaj pomieszczane. No tak myślę, że około dziesięć minut mi to zajmie, zajmą mi odrobinę więcej, ale bez tragedii, wszędzie wszędzie. Dobra, no dobra, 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 zobaczymy za chwilkę, jak się będzie to koniec końców prezentowało. Cała baza, cała ta dziura dookoła wypełniona beaconami. Recykling, bo recykling, ale no, że pomysł był dobry, no to czemu z niego nie skorzystać? Więc, moi drodzy, lecimy po kolei. Myślę, że te, no, dwa staki, jak wezmę sobie do paczki do wyboru, to one z pewnością mi wystarczą. Zatem lecimy. Kurczę, ruszy? Nie ruszy, ruszył. Dobra, no niestety to jest problem z beaconami, że one czasem dopiero w jakimś czasie się tak jakby aktualizują i jeżeli na przykład część się odpala, to szybciutko kilka postawi, on wszystkie naraz wystarczy. To są tak jakby taki cykl tików. Dlatego też od razu mówię, że e, sposób, że tak powiem, takim płynnym odpalaniem beaconów dookoła, no bo oczywiście chciałbym coś takiego zrobić, ale absolutnie nie ma sensu, no bo to nie będzie działało. Zobaczcie, jak to działa, to dosłownie by tak odpalało kolejny beacon, tak stopniowo, tu sześć, tu sześć, tu cztery, tu osiem, nie, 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 to nie wygląda dobrze, albo płynnie wszystkie, albo wcale. Dlatego też e, właśnie czegoś takiego nie zamierzam robić. Patrzcie, teraz jeden się od razu odpali, albo ktoś z nich, no to zależy właśnie od szczęścia. Teraz trzy na raz, trzy na raz, szybciej, o, o, to tak być nie powinno. W ogóle powinien być e, jakiś kilof, czy, znaczy nie, no, po prostu powinno dać się beacony szybciej wydobywać jakimś szybkim kilofem, czy czymś tego typu, tak mi się wydaje. Przydałoby się coś, no bo niby fajnie, że można beacony, ojej, powstaje ten kształt. Niby fajnie, że można te beacony szybciej wydobyć, ale coś to tak szybko je wydobywa, to na zasadzie jak jest z gąbkami, widzicie, to też szybciej wydobędę łopatą, e, głową czy też ręką. Ale bardzo fajnie się je wydobywa, oczywiście przy pomocy motyki. Dlatego też właśnie takowe narzędzie do beacona też by mi się troszkę w Minecraft marzyło, żeby, może nie, że nowe narzędzie, to cały czas mówię, e, no jakaś nowa funkcjonalność dla będących już w grze, no bo co, no, no dobra, czy można by było to, to, to ogarnąć. Kurde, tego pana fajnie by było sobie e, w sumie ulepszyć, bo przydałyby mi się, moi drodzy, wieśniaki tutaj. No dobra, kiedy indziej przyjdzie na to jeszcze czas. Nie to może być, moi drodzy, zadanie dla was. Co według was powinno e, mieć możliwość szybkiego wydobywania Minecraft i beaconów? Kilof? Może łopata, toporek? Ewentualnie miecz? Motyka? Nożyce? Hmm, no nie wiem, może wszystko powinno być, e, że tak powiem, możliwe do szybkiego wydobywania, albo wcale nic, że ta prędkość, ta szybkość wydobywania aktualna powinna może zostać. Dajcie znać w komentarzach, jakie to będzie dzisiejsze słowo klucz odcinka. A jeśli ktoś nie ma zdania, to proszę napisać kwestię beacona, nie mam zdania. Ale żebyśmy wiedzieli, że do tej pory dotrwaliście w tym odcinku, no i że ktoś jeszcze w tej chwili mnie tutaj słyszy. No i moi drodzy, wychodzi na to, że mamy to! Jestem mega ciekaw, jak będzie wyglądał, kiedy spojrzeć w górę. Jest to w miarę bezpiecznie, ale tak średnio, ale spójrzmy. Jest, moi drodzy, jest ten kształt, o który mi chodziło. No i to fakt, no patrzcie, ten środek bardzo rzuca się w oczy, taki pusty tutaj. Tu jest na środku jeden beacon, co najmniej powinien powstać. Ale nie będzie to zbyt łatwe zadanie, bo żeby beacon powstał tutaj, no to musiał być w tym miejscu. A ja tutaj takie średnio te bloki złota bym zmieścił, nie? Teoretycznie. Mógłbym pokombinować na przykład tutaj jakąś taką mm, wypustką, bym to tak nazwał, taką tutaj skałą, i w tej skale umieścić beacon. Coś będę wymyślał, myślę, że coś wymyślę. Myślę, że coś wymyślę, fajnie to brzmi. I tak mi się lepiej beaconów zostało. I teraz co zrobić? Mógłbym teoretycznie, na tyle dużo beaconów zabrać, że to praktycznie każdy z miejscu mógłbym dawać beacony, ja zobaczcie. To oczywiście tutaj trzeba równomiernie dawać, na przykład tu mógłby być beacon, który żeby było gęsto, tu mógłby być, tu mógłby, tu mógłby, tu mógłby być, tu, tu, wszędzie wygląda sprawę. I fajnie by było na to, z pewnością. Kiedyś. Jednak tak też prawdę powiedziawszy, też byłoby chyba zbyt gęsto i nie wyglądałoby to dobrze. Mam wrażenie, że taka, taka dystrybucja beaconów robi jakieś tutaj fajne wrażenie. Kurczę, teraz tak jak myślę, że będę te prominkę tam, tam ultra z tyłu, tak średnio, mm, tak średnio bym powiedział, to troszeczkę daleko, a szkoda. Szkoda, moi drodzy, bo jednak ta baza się zbyt duża i nie będzie tego ale w środku robi jak najbardziej w sumie wrażenie, wygląda świetnie, zwłaszcza, że no jest kształt tej bazy w powietrzu tam zrobiony. W ogóle zobaczcie,